Ok, mniej więcej tak to wygląda. Tam jest droga dojazdowa do hotelu. W ogóle to jest już wewnętrzna droga. Tutaj są sklepiki, coffee bary, <clears throat> meeting point, tak dalej. A to jest już to takie duże rondo, czyli podjazd sam pod recepcję. Rondo dwukierunkowe. I czeka nas trochę spacerku. Tutaj sadzawka. Jakieś ptaki gdzieś tu były, kaczki, ale sobie poszły chyba. Iśka z dzieciakami idzie przed nami. W ogóle byliśmy tam na kawie i lodach po śniadaniu. Dobra kawa. Lody chyba też. O, lody przepyszne ponoć. Właśnie, Sirenis. Tu w ogóle jesteśmy w Grand Sirenis, bo są dwa Sirenisy na Punta Canie. Ponoć. Drugiego nie widzieliśmy. No i to jest wejście. Jest jakiś bar.
Wejście to tam dalej.
No tak, tak. Wejście widać w tle. Natomiast to jest bar, który generalnie jest zamknięty. I tutaj jakieś też imprezy się odbywają. Chociaż widzieliśmy, że coś tu już się działo. Ale mówili, że oficjalnie na czas korona jest zamknięty. Podobnie zresztą jak jedna tam z restauracji. A tu taki, powiedzmy sobie, punkt informacyjny dla turystów o stui, takich innych wyjazdów. No i idziemy, idziemy, idziemy. Niektórzy biegną. Wejście do hotelu. Oczywiście pełno zieleni wszędzie. I to takiej naprawdę zadbanej. Ciężko tu się przyczepić do czegokolwiek. Jest bardzo dużo ogrodników. Codziennie coś robią. No i właśnie autobusy, busiki i turyści przyjezdni. Co chwila ktoś przyjeżdża, co chwila coś się dzieje. No, to jest wejście. Widać, przyjechali nowi i tłoczna grupa tam czeka. Sobie chyba ich ominiemy, wejdziemy drugą stroną. Tak. Druga strona to wyjście, tak. Tak generalnie taki sam mostek. Ponoć tylko wyjście, idziemy teraz pod prąd, ale nie będziemy się przez tą grupę tam przyciskać. Myślę, że ich trochę słabo to obchodzi. No i się wchodzi. Ja mam piękne sklepienie, chociaż takie pomieszczenie jest półotwarte. Tam nie ma ściany, tu też nie ma do końca ściany. Jest tylko dach. I otwarta duża przestrzeń. Tam druga, taka sama. I recepcja. Tutaj kilka stanowisk, tam kilka stanowisk, w sumie chyba dziesięć. Albo dwanaście.
No i tutaj ulubiony bar. La Pergola się nazywa. Ze względu na tą pergolkę tutaj. Iśka? Tak, i tutaj jak nie ma za dużo ludzi, to tutaj działa najlepiej internet, więc to tutaj stąd można jakiegoś e, zooma zrobić. Właśnie tam, o, tam wczoraj siedzieliśmy sobie na tej kanapie, rozmawialiśmy. Generalnie daje to radę. A tutaj mamy dwa bufety śniadaniowe i obiadowe. E, Macao i Saona. No i wszechobecna zieleń. Tutaj naprawdę dbają o tą zieleń, bo to ma wyglądać. Może płytki mogą być krzywo położone, mogą być e, pokruszone. Farba nie musi być jednolita na budynku, ale to, co przykuwa wzrok, to zieleń i zieleń ma być ładna. Aha, to są bożki. Się zastanawialiśmy, co to jest. To są indiański, indiańscy bogowie. Różni.
Pięciu dokładniej.
Tak, z tej strony, z tamtej strony kolejne.
Tam sprawdzony był.
Tak, a tam jednego brakuje. To chyba Bóg niewidzialny jest, który się jeszcze nie ukazał, jak on wygląda. No i to, na co tutaj można zwrócić uwagę, to że w całej Punta Canie, w ogóle w całej Dominikanie jest pełno brudu, plastików i tak dalej. Natomiast tu jest bardzo, bardzo czysto. Tu nikt nie ma praktycznie nigdzie. Może na basenie jakieś kubeczki są, ale chwilę później to sprzątają. No i to są budynki hotelowe. Tak one wyglądają. Dwu- albo trzy kondygnacyjne.
Pokaż te, te jedyne dwa pokoje.
Tak. A, aha, dwa pokoje. Tam na górze. Tak, to są apartamenty e, Grand Presidential. E, dlatego też ten obiekt się nazywa Grand Sirenis, a nie Sirenis. E, posiada dwa apartamenty Grand Presidential, chyba dziesięć tysięcy dolarów za noc.
Cztery.
To cztery. O. Coś mówił też o dziesięciu.
Per person.
Dobra. Nie, a nie apartament? A, już nieważne. W każdym razie tak drogo, że chyba nawet ciężko to przeliczać, ale ładnie. Naprawdę tam jak się weszliśmy, to szczęka nam spadła, ponieważ próbowali nam oczywiście wepchnąć co się dało, więc pokazali swoje najlepsze pokoje.
Cztery razy cztery to ile?
Chyba nie rozumieją, że my z Polski jesteśmy i...
Większa niż pokój, który mamy.
Tak. No i tak idziemy, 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 a tutaj są budki e, tak, z konsjerami. No. E, poczekajcie chwilę.